Rzeczywiście dużo słów padało przez ten czas naszego zjazdu i chwała Bogu za to, że On naprawdę jest zainteresowany człowiekiem, że On pragnie mojej i twojej zmiany, że On chce dokonać w nas swojego dzieła. Kochani, chciałbym jeszcze na zakończenie tego czasu z mojej strony jeszcze taką jedną myśl wam przekazać, którą też tak Bóg mi położył na sercu. Mówiliśmy sobie, z mojej strony padało i też ze strony braci takie słowa o ojcostwie, o tym, że Bóg jest Bogiem, o tym, kim jest Jezus Chrystus. I powiem wam, że jeszcze tak mi przyszło na koniec, żeby takich parę fragmentów jeszcze przytoczyć o tym nowym życiu, o nowym przymierzu w Chrystusie Jezusie, o tym, co zostało nam dane i w jaki sposób Bóg chce nas tutaj prowadzić na tej ziemi. Zobaczmy najpierw zapowiedź tego nowego czasu. W Księdze Jeremiasza przeczytam o tym tak. Zobaczmy od razu, żebyśmy mogli też w czasie się tutaj też pomieścić. 31 rozdział 31 wersetu jest zapisane takie cenne słowo dla nas. Jest to proroctwo, jest to objawienie dane przez Boga Jeremiaszowi. Czytamy tak. Oto idą dni, mówi Pan, że zawrę z domem izraelskim i z domem judzkim nowe przymierze. Nie takie przymierze, jakie zawarłem z ich ojcami w dniu, gdy ich ująłem za rękę, aby ich wyprowadzić z ziemi egipskiej, które to przymierze oni zerwali. Chociaż ja byłem ich Panem, mówi Bóg. Lecz takie przymierze zawrę z domem izraelskim. Po tych dniach, mówi Pan, złożę mój zakon w ich wnętrzu i wypiszę go na ich sercu. Ja będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem. I już nie będą siebie nawzajem pouczać, mówiąc: poznajcie Pana, gdyż wszyscy oni znać mnie będą, od najmłodszego do najstarszego z nich, mówi Pan. Odpuszczę bowiem ich winę, a ich grzechu nigdy nie wspomnę. Ja sam, mówi nasz Bóg, będę pracował nad twoim życiem. Zobaczcie, my żyjemy w dniach, gdzie to się już wydarzyło. Oto idą dni, tam był czas jeszcze niedokonany, a my wiemy, że to się już dokonało. Ponad 2000 lat temu przyszedł Jezus na tą ziemię i dał nam możliwość wejścia w nowe przymierze poprzez śmierć, poprzez zanurzenie, poprzez powstanie do nowego życia. Przyszedł, aby nas oczyścić z naszych grzechów i pozwolił nam pójść w stronę Boga. Połączył nas z Bogiem. Dał nam nowe życie. I mówi, żyj teraz. Oto dałem ci możliwość, żyj teraz. Pokaż, że jesteś tym zainteresowany. Bóg wpisał w moje i twoje serce swoje prawo.
Nie takie przymierze, jak tu jest napisane, jakie zawarłem z ich ojcami. Oni zerwali to przymierze. Z mojej strony, mówi Bóg, ono nie zostało zerwane, to oni je zerwali. I taki jest człowiek, kochani. Może zerwać przymierze. Bóg dotrzymuje swojego słowa. Mówi, jeżeli będziesz chodził w Jezusie Chrystusie, ja będę się troszczył o ciebie. Dopóty, dopóki będziesz chodził w Jezusie Chrystusie. Opuścisz Jezusa, moja troska też cię opuści. Tylko w Nim Bóg się o mnie troszczy i o ciebie. Tylko w Jezusie Chrystusie. To jest to, jak kiedyś sobie mówiliśmy, miejsce spotkania z Bogiem. Bóg do nas wyszedł w Jezusie i tu stoi, w tym miejscu. Mówi, wyciągam do was swoją rękę. Możecie podejść, możecie czerpać, możecie się cieszyć, możemy być razem w pięknej relacji. Ale jeżeli wy odejdziecie od Jezusa, ja za wami nie pójdę. Do mnie i do ciebie mówi nasz Bóg. To jest Jezus, to jest to miejsce spotkania i każdy z nas musi każdego dnia przebywać w Jezusie, pod tym nowym przymierzem żyć. Czy jest to miłe dla nas, to co Bóg tam dla nas osiągnął, to co nam dał, to co nam tam pokazał, czym nas obdarował. Wiecie, Stare Przymierze miało pewne braki, ale w nowym jest wszystko doskonałe. Bo przez krew baranka jesteśmy oczyszczeni i przeznaczeni do nowego życia i mamy doskonałość już w Nim. Niech On będzie za to uwielbiony. A więc prawo wpisane w moje serce. Boże prawo. Jak żyć, jak postępować, inaczej byśmy po prostu nie potrafili. Oni grzeszyli, wracali, grzeszyli, wracali, pokutowali, grzeszyli i takie w kółko było. Kapłani, inni, wszyscy naprawdę musieli żyć w grzechu, bo byli pod jarzmem grzechu, niewoli, zniewolenia. Nie potrafili inaczej. My dzisiaj mamy wolność w Chrystusie Jezusie i nie musimy zawracać do tych starych rzeczy. I to naprawdę jest dla nas wielkim szczęściem i radością. Bóg mówi, nie zawracaj, idź dalej, żyj pod nowym przymierzem, nie wracaj do starego, tam jest śmierć, tu jest nowe życie, tu jest to szczęście i to radość, którą tak naprawdę potrzebujesz. To jest to odpocznienie, to jest to wolność, swoboda życia dla chwały Boga. Miłe jarzmo, lekkie, dane nam z łaski Boga. 32 od 39. I dam im jedno serce. Zobaczcie, gdzie to znajdujemy. Od razu dzieje apostolskie nam się otwierają. I dam im jedno serce. Zobaczcie, co to oznacza. Jedno serce.
Każdy z nas jedno serce mamy. To serce, jak jest sercem? Anatomia to by nam tutaj wyraźnie pokazała, jak jest sercem. Ono bije sobie jak tak chce, skacze, lata i tak dalej. To jest jakaś choroba. Serce ma bić jednym rytmem. I każdy z nas ma bić tym jednym rytmem dla chwały Boga. Mamy jedno serce. Bóg mówi do mnie, do ciebie, dam im. Ja mógłbym powiedzieć już teraz, dałem im. Bo to się stało w Jezusie. Jedno serce. Abyśmy jednym sercem mogli uwielbiać naszego Boga, chwalić Go z całego serca. To jest, zobaczcie, jaki piękny zamysł Bóg miał względem człowieka. Jakie piękne myśli. Bóg mówi, ja wiem, jakie myśli mam o was. To są te piękne Boże myśli, to jest ta tajemnica objawiona nam w Chrystusie Jezusie. Zobaczcie, jakie skarby Bóg nam otwiera. Jedno serce. I mówi, tym jednym sercem możesz uwielbiać teraz Boga. Bo została ci otwarta droga w Jezusie Chrystusie. Dalej zobaczmy. I wskażę im jedną drogę. Wskazał? Wskazał. Jezus, prawda? Wskażę im jedną drogę. Nadam im jeden kierunek. Idź za Jezusem. Nie patrz na prawo i na lewo. Tu jest droga, którą masz iść, mówi do nas Słowo Boże. Nią idź. Nią krocz każdego dnia. Nie zbaczaj ani na prawo, ani na lewo. Bacz na tor, po którym ma stąpać twoja stopa. Prawda? I niech będą pewne wszystkie twoje kroki. Każdy jeden krok pewny może być tylko w Jezusie. A więc jedną drogę im dam, nadam im jeden kierunek, aby nie byli zabłąkani, zgubieni i tak naprawdę nie wiedzieli, jak do mnie powracać. Dam im jedno serce, to jedno pragnienie, aby mnie zobaczyli, aby mnie poznawali każdego dnia i dam im tą jedną drogę, którą będę ich prowadził w Jezusie, aby nie było chaosu, zamieszania. Tak jak było mówione, Bóg jest Bogiem porządku. Zobaczcie, wszystko doskonale uczynił. I my dzisiaj bierzemy, mamy w tym udział, mamy czynny udział w tym mieć. Każdego dnia. Chwała Bogu. Aby się mnie bali po wszystkie dni dla dobra ich samych i ich dzieci po nich. Halleluja. Wiecie, to jest wielka łaska. Zobaczcie, Bóg mówi, tak jak do Dawida mówi, zobacz, na pokolenia to rozłożę. Jeżeli ty będziesz trwał w społeczności ze mną, na pokolenia to rozłożę. Inni będą mogli, twoje dzieci po tobie czerpać to dobro również.
Aby się mnie bali. Dziwny Bóg, prawda? Jemu zależy na tym, żeby człowiek się go bał. Ale my wiemy, o jaką bojaźń tutaj chodzi. Bóg nie chce, abyś drżał przed Nim, abym ja przed Nim drżał. W takim lęku. Ja tylko się nie zbliżę, bo ja Boże się boję. Bóg mówi, tak jak rozmawialiśmy ostatnim razem, zbliżcie się do mnie, ja chcę być z wami, ale uważajcie, jak się zbliżacie. Mówi do nas Słowo Boże. Uważajcie, jak się zbliżacie, jak podchodzicie. Ja jestem święty. Aby się mnie bali. I zawrę z nimi wieczne przymierze. Zobaczcie, jakie wymowne są te słowa, które czytamy. Zobaczcie, jak Biblia do nas cała mówi. Jak w każdym jednym miejscu jest zawarta piękna Boża myśl. Dam im wieczne przymierze. Coś, co się nie zakończy. Że się od nich nie odwrócę. <clears throat> I nie przestanę im dobrze czynić. A w ich serce włożę bojaźń przede mną. Sami byśmy tego nie uczynili. Nie dalibyśmy rady sami w to wejść. To są dla nas za wysokie progi. Ale Bóg mówi, ja to uczynię w was, ale wy mi się poddajcie. Wy pozwólcie mi pracować w waszych sercach, a ja was wprowadzę w te tereny, które są nie do osiągnięcia dla starego cielesnego człowieka. O czym dalej powiemy też. I zawrę z nimi to wieczne przymierze, że się od nich nie odwrócę i nie przestanę mi dobrze czynić, a w ich serce włożę bojaźń przede mną, aby ode mnie nie odstąpili i będę się radował z nich. Zobaczcie, to jest nasz Bóg. On chce się radować swoimi dziećmi. Będę się radował z nich, będę się cieszył swoim ludem. Chcesz tego, kochany bracie, siostro? Dać radość swojemu Ojcu? Wiecie, Bóg dając nam to nowe serce, każdemu z nas dał to pragnienie. Chcemy przysparzać radości naszemu Ojcu. Wiemy, jak to czasami wygląda. Bóg mówi, nie, nie tak, ale nie potępiam. Wróć do mnie, bądź ze mną. Ja chcę, żebyś ty nadal to pragnienie, które ci włożyłem w serce, bo wieczność Bóg włożył w nasze serca, pragnienie życia dla Niego, aby to zadziałało w całej pełni, codziennie, aby to funkcjonowało w tobie. Abyś szedł za tym pragnieniem. Abyś przysparzał radość swojemu Ojcu. Aby na obliczu Boga wciąż był uśmiech w twoim kierunku. Że Bóg się chce cieszyć swoimi dziećmi, którzy żyją w Jezusie Chrystusie na tej ziemi, którzy każdego dnia uczą się i zwyciężają, pokonują przeciwności i idą krok za krokiem w stronę Jego. Każdego dnia. Nie odpuszczają sobie w żadnym momencie. I będę się radował z nich. Chwała Bogu. I dobrze im czynił. Na stałe osadzę ich w tej ziemi. Zobaczcie te słowa jeszcze. Z całego serca, mówi Bóg, i z całej duszy. Zobaczcie, jak Bóg wychodzi do człowieka. Mówi, z całego serca wam to daję. Z całej duszy. Pragnę tego. Weźcie to z mojej ręki.
Nie odtrącajcie mojej dłoni. To jest dłoń miłości. Jakże piękne, jakże cenne jest dla nas, żebyśmy przyjęli to, co Bóg nam daje w Jezusie. Żebyśmy nie opuszczali Go ani na moment. To jest wielkim smutkiem dla ojca, kiedy syn go opuszcza. Kiedy ten syn przy powieści opuścił ojca, ojciec był bardzo zasmucony. Jego serce krwawiło. To jest ten sam Bóg, to jest nasz Bóg. Jego serce również krwawi. Kiedy syn czy córka Boża odchodzi sprzed jego oblicza i znajduje zaspokojenie w czymkolwiek innym. Bóg mówi, wracajcie, synowie ludzcy, bądźcie ze mną każdego dnia. Należcie do mnie całym swoim sercem. Niech Bóg nas tego uczy codziennie, każdego z nas. Jeremiasza 24. Znajdujemy tutaj takie słowa 6 i 7. I zwrócę na nich oko z myślą o dobrem i sprowadzę ich z powrotem do tej ziemi i odbuduję ich, a nie zburzę. Zasadzę ich, a nie wykorzenię i dam im serce, aby mnie poznali, że ja jestem Pan i będą mi ludem, a ja będę ich Bogiem, bo nawrócą się do mnie całym swoim sercem. Dam im serce, aby mnie poznali. Wiecie, starym sercem nie można poznać Boga. Ale chwała Bogu, że na tej ziemi jest możliwość już teraz, w Jezusie Chrystusie to się stało. Możemy poznawać Boga. Stało się to możliwe. To jest możliwe tylko dla człowieka o nowym sercu. I my wiemy, kiedy to nastąpiło. Kiedy zostaliśmy zanurzeni w śmierć Chrystusa Jezusa i powstaliśmy do nowego życia. Człowiek odrodzony w Jezusie Chrystusie, nowy człowiek o nowym sercu, może myśleć teraz o tym, co jest miłe Bogu. Przeżywać to każdego dnia. Masz tą szansę, masz tą możliwość, bracie, siostro. Cieszmy się z tego codziennie. Radujmy się Nim. Czy to nie jest wspaniałe, co Bóg nam dał? Czy to nie jest szczęściem i radością dla nas? Czego moglibyśmy więcej oczekiwać od tego Boga? Bóg mówi, całe niebo wam otworzyłem. Mogłem coś więcej? Dałem swojego Syna. Coś więcej?
Wiecie, poznać Boga to jest ten czas, który mamy na tej ziemi. Wiecie, ludzie mają jakieś swoje tam pragnienia poznawania pewnych tam rzeczy, ale to wszystko ma jakieś granice. Człowiek dochodzi do tej granicy i potem takie, wiecie, rozczarowanie, taki niedosyt, takie niesmak taki czuje. Ale zobaczcie, tu jest zupełnie inaczej. Nie tak jest z poznawaniem Boga. Nie w taki sposób poznajemy Boga. Bóg jest ciekawym Bogiem. Jak można tak powiedzieć? Ciekawym Bogiem. Tu jest, naprawdę jesteśmy zainteresowani naszym Bogiem. Tu co chwilę, kiedy zaglądamy tu, Boże, Ty taki, Ty taki jesteś, to nas to zachwyca coraz bardziej. A Bóg mówi, o, jeszcze więcej mam dla ciebie, idź za mną dalej, a zobaczysz, jakim jestem. I tu na tej ziemi mnie poznasz. Zobaczysz, co uczyniłem dla ciebie w Jezusie Chrystusie, ale daj mi swój czas, swoje serce. Czy potrzebujesz Go poznawać, kochany bracie i siostro? Czy pragniesz Go poznawać każdego dnia? Jeżeli nie, to nie narodziłeś się na nowo. Naprawdę, bo każde dziecko, które się narodziło, ma to zapisane w swoim sercu. Chce poznać Ojca. Każde zdrowe dziecko, które się urodziło, chce poznać Ojca. To jest pragnienie zapisane nam w serca. Poznać Ojca, zobaczyć, kto nas zrodził w Jezusie. Kto nam to wszystko dał. Czy nie jesteś zainteresowany tym? Wiecie, to jest choroba, jeżeli człowiek nie jest tym zainteresowany. Coś jest nie tak. Trzeba wejść do źródła, zobaczyć do podstawy. Co się stało? Dlaczego mnie nie interesuje Bóg już? Dlaczego nie interesuje mnie to, co On dał mi w Jezusie? Dlaczego mam inne miłości, inne zainteresowania, inne pragnienia, inne dążenia? Co się stało? Gdzie mnie diabeł zwiódł i oszukał? Przecież to wszystko jest tak cenne. Nie można tego puścić. To jest naturalna reakcja każdego nowonarodzonego. Poznać Ojca. I masz to pragnienie zapisane w sercu swoim. Bóg mówi dalej, poznawaj mnie jeszcze bardziej, jeszcze więcej, jeszcze bardziej. Ja cię będę wprowadzał dalej, ale ty ucz się żyć każdym słowem, które pochodzi z moich ust. Każdym jednym. A będziesz przechodził następne poziomy, można tak w cudzysłowie powiedzieć. Poznania z poznania, w poznania w poznanie. Jeszcze więcej, aż do ostatniego dnia pielgrzymki na tej ziemi. Będziesz mnie się uczył.
A ja dam ci się poznać. Bóg mówi, odkrywam się przed wami. Ja nie jestem Bogiem zakrytym. Bóg był kiedyś Bogiem zakrytym. Ludzie nie mogli Go poznać. Ale zasłona świątyni rozdarła się. Ludzie mogą poznać Boga dzisiaj. I to jest łaska dla nas. Możemy poznawać Boga. Bóg się odsłonił nam w Jezusie. Mówi, zobaczcie, jakim jestem. Nie mam tajemnic przed wami. Taki jestem. Tak was kocham, tak was miłuję. Tak szukam was każdego dnia. Odsłoniłem się całkowicie. Podejdź bliżej. Wejdź w tą relację głębiej. To jest koszt. Ale wejdź, bo to jest i cena, i nagroda jest wielka. Dlatego i koszt musi być wielki. Daj mi życie, a otrzymasz życie, mówi do nas Słowo Boże. Życie za życie. Nie ma inaczej. Życie za życie. Wszystko dasz, wszystko weźmiesz. Inaczej nie zdobędziesz. Bóg jest zakryty przed tobą. I stąd są te rzeczy, jakie są. Ezechiela, 11 rozdział. Jeszcze dwa miejsca przeczytamy. 11 rozdział od 17 wersetu. Dlatego mów, tak mówi Wszechmocny Pan. Zbiorę was spośród ludów i zgromadzę was z krajów, po których was rozproszyłem. I dam wam ziemię izraelską. To jest to zgromadzenie. Bóg mówi, zbieram was wszystkich rozproszonych i trzymam was w Jezusie. W Nim was połączę, z wszystkich miejsc, do Jezusa. Mówi, to jest ta ziemia obiecana. To jest to miejsce spotkania, jak mówiliśmy na początku. Miejsce spotkania z Bogiem. To jest ten Jezus. Zbiorę was ze wszystkich miejsc. I my doznaliśmy tego zebrania z każdego miejsca, prawda? Jedni stąd, drudzy stamtąd. Bóg nas zebrał wszystkich, dał nam jedno serce, jedno pragnienie, jedno dążenie. Pokazał jedną drogę. Mówi, zbieram was w Nim. W Jezusie. To jest to obiecane miejsce. Zebrałem was. A gdy wrócą tam, zobaczcie, jak cenne jest to, że człowiek musi coś uczynić ze swoim życiem. I usuną z niej wszystkie jej ohydy i wszystkie jej obrzydliwości. Wtedy ja dam im nowe serce i nowego ducha włożę do ich wnętrza. Usunę z ich ciała serca kamienne i dam im serca mięsiste, aby postępowali według moich przepisów, przestrzegali moich praw i wykonywali je. Wtedy będą mi ludem, a ja będę im Bogiem. Nowe serce jest zapewnieniem od Boga, ale jest postawiony właśnie warunek, o czym też wcześniej wspomniałem. Człowiek musi usunąć wszystkie ohydy ze swojego życia.
Wiecie, chrzest nie jest symbolem, ale czasami może się dla człowieka tym stać, bo może nic za tym dalej nie pójść. O to mi chodzi. Nic za tym dalej nie pójść. Nie ma żadnych efektów życia. Nic się nie dzieje z człowiekiem. Dlaczego? Dlatego, że człowiek nie wierzy, bo to wszystko przez wiarę się bierze. Usuń wszystko. Kiedy wszedłeś, to musi to zginąć. Nie wracaj już do tego. I ja tak samo każdego dnia należ do tego swojego, do tego nowego życia. W Nim, w Chrystusie Jezusie. Poruszaj się każdego dnia. Kiedy przyjęliśmy Pana Jezusa do swojego życia, to nastąpiło to. Zerwanie. Wyznaliśmy Bogu, Boże, oddzielamy się od tego. Wiecie, to jest tak jak spisanie, to też jest może niewłaściwy przykład, ale coś nam pokaże, coś nam zobrazuje. To jest jak podpisanie umowy. Musisz się z tego wywiązać. Bóg mówi, ja się wywiążę. To jest umowa obustronna, sporządzona w dwóch egzemplarzach, moglibyśmy tak obrazowo pokazać. Bóg ma jeden i ty masz drugi. Wszedłeś w przymierze z Bogiem i podpisaliście się jakby razem pod tym. Bóg mówi, ja dotrzymam słowa. Ty też się podpisujesz. Mój Boże, ja również. Daj mi siłę. Chcę to uczynić, chcę to zrobić. Bóg stoi za swoim słowem. On nie cofnie się. Ty możesz go opuścić, ale Bóg nie cofnie się. Bóg nie zerwie. Ale jeżeli ty nie będziesz należał do Niego i ja, stracimy wieczność. Sami odchodząc od Niego. Bóg pozostaje w Jezusie cały czas. On stoi cały czas w tym miejscu. To chcę wam pokazać. Cały czas pozostaje w tym miejscu. On nie opuści tego miejsca. Ale człowiek może to opuścić. Nie róbmy tego nigdy. Niech to będzie nasze miejsce każdego dnia. W Nim się rozwijajmy, w Nim się uczmy. Jak należeć do Boga, jak żyć dla chwały naszego Boga. On chce uczynić w nas doskonałość. Dał nam ją całą w Jezusie Chrystusie. Hebrajczyków 10 rozdział jeszcze na zakończenie przeczytam. 14 i dalej. Albowiem jedną ofiarą uczynił na zawsze doskonałymi tych, którzy są uświęceni. Poświadcza nam to również Duch Święty, powiedziawszy bowiem, takie zaś jest przymierze, jakie zawrę z nimi. Po upływie owych dni, mówi Pan, prawa moje włożę w ich sercach i na umysłach ich, jak ostatnio też słyszeliśmy, wypiszę je. Dodaję, a grzechów ich i ich nieprawości nie wspomnę więcej. Nie gromadźmy następnych. Bóg mówi, tamtych nie wspomnę.
To wszystko pozostało za. Bóg nie wraca do tego już. Nie wspomnę więcej. Gdzie zaś jest ich odpuszczenie, tam nie ma już ofiary za grzech. Mając więc, bracia, ufność, iż przez krew Jezusa mamy wstęp do świątyni. Drogą nową i żywą, którą otworzył dla nas poprzez zasłonę, to jest przez ciało swoje oraz kapłana wielkiego nad domem Bożym. Wejdźmy na nią ze szczerym sercem, w pełni wiary, oczyszczeni w sercach od złego sumienia i obmyci na ciele wodą czystą. Trzymajmy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy do końca naszych dni, prawda? Bo wierny jest ten, który dał obietnicę. I baczmy jedni na drugich w celu pobudzania się do miłości i dobrych uczynków. Ofiara Bożego Syna jest pieczęcią nowego przymierza. Bóg przypieczętował. Mówi, akceptuję w pełni tą ofiarę. Doskonała ofiara. Ta pieczęć wyraża to, że przymierze ma wartość dla Boga. Bóg zaakceptował całe warunki tego przymierza. W pełni przyjął i zaakceptował ofiarę Bożego Syna. Przybita jest pieczęć. Krew została przelana. Dzisiaj możesz żyć już nowym życiem dla chwały swojego Boga. I ja tak samo. Uczmy się Jego, nie wracajmy. Bóg zakrył wszystko, co jest ze starego życia. Usunął to precz. Nie chodźmy znowuż koło tych spraw, bo diabeł będzie pociągał ludzi w nowe rzeczy. Ale Chrystus chce nas rozwijać w Bogu każdego dnia. Uczyć tego, kim jest Ojciec, abyśmy należeli do Niego, poznać Go jeszcze więcej, jeszcze więcej wchodzić w tą Bożą prawdę. Korzystajmy z tego czasu, dopóki jeszcze go mamy. Dopóki daje Bóg nam taką możliwość, dopóki daje nam jeszcze jasność w umyśle, że możemy cokolwiek zobaczyć z tej prawdy, z tej cenności Chrystusa. Trzymajmy całym sercem się tego. Niech nikt z nas tego nie puści. Życzmy sobie naprawdę tego, żebyśmy doszli do końca i baczmy jedni na drugich. Interesujmy się sobą, tak jak ostatnio też tam brat mówił, interesujmy się sobą w celu pobudzania się do miłości i dobrych uczynków. Bracie, siostro, dalej, zwyciężaj, dasz radę, przejdziesz to, bo Chrystus jest dla ciebie taki sam, jak i dla mnie. Mamy zwycięstwo w Nim. Pokonasz wszelką ciemność, wszelkie pułapki diabła przejdziesz, jeżeli będziesz należał do Niego całym swoim sercem. On jest Jezus, Twoją i moją siłą. W Nim mamy życie i zbawienie, radość podążania za Bogiem. Niech Bóg będzie zadowolony z naszego życia, że my korzystamy z tego codziennie, ciesząc się swoim Bogiem. Amen.